Czołem żołnierzyki moi kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony kłania się nisko, jak zawsze, kapitan Rutain. Moi drodzy, jedyne w swoim rodzaju bluzy, podkładki dwadzieścia trzy zero pięć, czyli naszej polskiej jednostki GROM, zatwierdzone przez jednostkę GROM i dostaliśmy zgodę na ich sprzedaż. Z linkiem tilt kropka pl slash K P T Rutain i kodem Rutain piętnaście dostajecie piętnaście procent zniżki od całego y, zakupu. Tak, może bluzy nie są najtańsze, podkładki y, za to są bardzo tanie, ale moi drodzy, słuchajcie, są zatwierdzone, są noszone przez naszą polską jednostkę y, GROM y, i naprawdę są świetnej jakości. Jadą już do mnie, więc niedługo unboxing i review y, będzie na kanale, więc będziecie mogli sobie zobaczyć na YouTubeku. Pamiętajcie, tilt kropka pl slash K P T Rutain i oczywiście kod Rutain piętnaście. Moi drodzy, miłych zakupów, noście z dumą, bo myślę, że naprawdę warto. Trzymajcie się, cześć.